Zranione ptaki odcinek sto dziewiętnaście. Nieprzytomny Levent trafia do ambulatorium. Meryem pojmuje, że za atakiem na niego stoi Tekin. Streszczenie odcinka. Zranione ptaki. W sto dziewiętnastym odcinku tureckiej telenoweli zobaczymy, jak rannego i nieprzytomnego Leventa odnajduje kolega z celi. Trafia do ambulatorium, gdzie ku uldze jego bliskich okazuje się, że rana wygląda na gorszą niż jest w rzeczywistości. Przerażające wydarzenia powodują, że do Meryem z całą mocą dociera jedno. To wszystko sprawka Tekina. Oto, co się wydarzy w następnym odcinku Yarali Kuşlar. Zranione ptaki odcinek sto dziewiętnaście. W piątek, dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, o godzina osiemnasta czterdzieści pięć w T V P dwa. Sprawdź streszczenie odcinka sto dziewiętnaście. Mehmet znajduje rannego i na wpół przytomnego Leventa na podłodze w łazience. Mężczyzna trafia do ambulatorium. Gdy Cemil rozmawia o tym z Bahadirem, Ulviye dowiaduje się o wypadku syna. Jest zdruzgotana. Ku uldze dałmocników rana Leventa okazuje się niegroźna. Meryem uświadamia sobie, że to Tekin kazał zaatakować Leventa. Tymczasem Doganowi w końcu udaje się przekonać Oję, że małżeństwo Cemila i Aiz to czysta formalność. Oja postanawia walczyć o miłość Cemila. Razem z Doganem obmyślają plan działania. Na antenie T V P jeden pod koniec marca pojawiła się nowa produkcja z nad Bosforu, serial Zranione ptaki. Zastępuje ona emitowany od dwa tysiące siedemnastego roku serial Elif, który pokochali polscy widzowie. Serial Yarali Kuşlar ma szansę na podbicie serca publiczności, opowiadając historię walki z przeciwnościami losu, miłości i siły rodzinnych więzów. Stworzony w dwa tysiące dziewiętnastym roku podbił serca tureckiej publiczności i ma duży potencjał zrobić to samo na polskim podwórku. Występują w nim Gizem Arikan jako Meryem, Emre Mete Sonmez jako Omer, Ali Yasin Ozecmen jako Levent, Ozgur Ozberk jako Tekin, znana fanom Elif jako Arzu Cemre Meli Sainar jako Meli, Elif Erol jako Hulya i Aysen Inci jako Ulviye.
Zranione ptaki, o czym jest serial? Akcja serialu osadzona w realiach współczesnej Turcji. Główny wątek koncentruje się wokół losów Meryem i jej młodszego brata Omera. Ona opiekowała się malcem przez pięć lat. Chłopczyk pojawił się w ich rodzinie, kiedy była nastolatką. Ktoś podrzucił go jej ojcu, Durmusowi. Ten chciał sprzedać dziecko, ale został aresztowany. Kochają się jak rodzeństwo, trzymają się razem, a ich silna miłość pomaga im pokonać wszelkie przeciwności tego świata. Meryem zrobi wszystko, aby zapewnić bratu spokojny, szczęśliwy dom. Ciężko pracuje na utrzymanie, by Omer nie trafił na ulicę. Nie ma pojęcia, że chłopiec jest synem bogatego, wpływowego przemysłowca. Został uprowadzony w wyniku zaciekłej walki o władzę i dominację w rodzinnym imperium. Czy Meryem uda się odnaleźć biologiczną rodzinę Omera?